Cześć, nazywam się Michał Wrzosek i pokażę Ci dzisiaj swoją niezwykle pyszną i skuteczną dietę odchudzającą, której koszt produktów na cały dzień wynosi niecałe siedemnaście złotych. W swoich jadłospisach wykorzystuję głównie tanie, zwykłe i ogólnodostępne produkty. Takie, które kupisz w swoim najbliższym sklepie typu Lidl czy Biedronka. To takie zwykłe produkty tworzą niezwykłe potrawy, które dostarczą Twojemu organizmowi wszystkiego, co jest mu potrzebne. I to są potrawy, dzięki którym chudniesz na luzie z uśmiechem na twarzy. Dzisiejsze menu składa się z czterech posiłków, których przygotowanie zajmie Ci maksymalnie trzydzieści minut, czyli tak naprawdę to jest tylko dwa procent Twojej doby. Pierwszy posiłek to będzie czekoladowa owsianka z masłem orzechowym i gorzką czekoladą. Na lunch proponuję Ci sałatkę typu Cezar z grillowanym kurczakiem i z orzechami włoskimi. Następnie na posiłek główny w ciągu dnia będzie spaghetti, czyli makaron w sosie pomidorowym. I dzień zakończymy pysznym tostem. To jest przepis, który jest uwielbiany przez moich podopiecznych. To co? Zaczynamy! Tutaj będzie nam się gotował makaron. Teraz włączam patelnię, na której będziemy grillować pierś z kurczaka, a tutaj przygotujemy jakby cały sos do spaghetti, który będzie składał się między innymi z marchewki, z papryki, z cebuli, z czosnku. Tak jak widzicie, ja też nie jestem mistrzem krojenia, więc generalnie jeśli mi się udaje przygotować to jedzenie w około trzydzieści minut, to jestem przekonany, że tobie też się uda. Dobra. Tutaj mamy już rozgrzaną oliwę. Na tą oliwę dodajemy w pierwszej kolejności cebulę. I teraz do tej cebuli z czosnkiem ścieramy na grubą marchewkę. I do naszych warzyw, które są na patelni, dodajemy teraz pomidory. Bardzo fajną alternatywą wtedy, gdy jesteśmy właśnie poza sezonem, jest korzystanie z pomidorów z puszki bądź z kartonu, no bo te świeże wtedy nie smakują tak dobrze, a te do sosów nadają się po prostu idealnie. I tak jak widzicie, tak naprawdę to są zwykłe pomidory, które kupiłem po prostu w Biedronce. One kosztowały dosłownie złoty dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo ważne w przygotowaniu posiłków jest to, żeby najlepiej robić wszystkie posiłki na cały dzień jednocześnie, a nie rano wstajemy śniadanie, wieczorem wracamy w pracy kolacja i gdzieś tam nie wiadomo kiedy obiad. Gdy robimy wszystkie posiłki na raz w jednym porze dnia, to wtedy o wiele szybciej przychodzi nam to przygotowanie ich.
Makaron jeszcze dwie minutki i teraz zajmiemy się w międzyczasie przygotowaniem owsianki. W tym celu otwieram gorzką czekoladę i włożę ją na około pięć minut do piekarnika, żeby nam się rozpuściła. I zaraz jogurt będę wymieszał z płatkami owsianymi. Też zostawię go na pięć minut, żeby płatki trochę namoknęły. Wyciągamy miseczkę, odmierzamy czterdzieści gram płatków owsianych, czyli to będą cztery łyżki. Dieta, która dla Was przygotowuję, to jest jadłospis tysiąc osiemset kilokalorii. Teraz dodaję jogurt skyr. To jest bardzo fajne i lekkie źródło białka w diecie. I w tej postaci płatki teraz zostawiam około pięć minut do namoknięcia. W tym czasie przygotuję sobie dressing do sałatki. Potrzebujemy oliwę z oliwek. Tak naprawdę pamiętajcie, w sałatkach te dressingi, czyli sosy są najważniejsze, bo wtedy to wszystko smakuje naprawdę wybornie. Mamy najróżniejsze możliwości. Ja dzisiaj przygotuję taki sos miodowo-musztardowy, ale bardzo fajny możemy zrobić też na bazie masła orzechowego, tahini. Opcji jest mnóstwo. Do sosu dodajemy sok z cytryny, następnie łyżeczkę musztardy i jedna łyżeczka miodu. Wszystko jest. W pudełeczko i mieszamy. Wyciągamy rozpuszczoną czekoladę i rozpuszczoną czekoladą polewamy teraz naszą czekoladową owsianę i dodajemy masełko. I tym sposobem nasza owsianka czekoladowo-orzechowa jest już gotowa. E, ok, dobra, zaraz będziemy przekładali sobie sos już na makaron, ale w międzyczasie nastawimy jeszcze do zrobienia naszego tosta. Położyłem pół mozzarelli, drugie pół będziemy wykorzystywali do naszego spaghetti. Spójrzmy sobie na zegarek, mamy dwadzieścia siedem minut i tak naprawdę zostało nam już tylko złożenie jakby klocków do końca. Makaron jest gotowy, tutaj mamy sos. Tadam! Wszystko mamy już gotowe. Jedyne, co nam zostało, to dodanie sosu do naszej sałatki typu Cezar. Tak jak pamiętacie, mamy tutaj śniadanko, czyli czekoladową owsiankę. Ta rozpuszczona gorzka czekolada robi niesamowitą robotę. Teraz dodaję sos do lunchu. Sos musztardowo-miodowy. Voila! Danie główne, czyli nasz makaron w sosie pomidorowym z mozzarellą light spaghetti i kolacja tost z papryką z patelni, bardzo szybki w przygotowaniu. Ja układam takie diety, które odchudzają Ciebie, a nie Twój portfel i wszystko dopasowuję do Ciebie. Nie chcesz jeść owsianek? Nie jesz owsianek. Nie lubisz szpinaku? Nie masz w diecie szpinaku. Ja do niczego Cię nie zmuszam. Wejdź na moją stronę internetową i sprawdź samemu.